Witamy w odcinku szóstym, w którym niespodziewanie nastała zima i w którym nie tylko zatrzymał się cały Sztokholm, ale też budowa naszego Enzo. Zanim jednak powiemy Wam, co wymyśliliśmy, żeby móc kontynuować naszą budowę w taką pogodę, zapraszamy na małe podsumowanie ostatnich odcinków.
Tak, oglądać nasz domek.
Nasz domek. Wow, no super. Będziemy budować szafki. Tak to, słuchajcie, ma wyglądać. Myjemy vana. O matko, mamy dziurę.
Nie ma.
<laughs>
Nie ma.
Zgadnijcie, kto zrobił praktycznie całą izolację.
Nie dla mnie.
Wow! Ale pięknie! <laughs> Dobra robota. Także po pierwsze wynajęliśmy tutaj parking centralnie obok naszego mieszkania, więc mamy widok na Enzo z naszego okna sypialnianego, co jest najlepszym widokiem. No i dzięki też temu, że mamy taki krótki dystans do domu, możemy sobie pociągnąć elektrykę, dzięki czemu możemy korzystać z naszych maszyn, a przede wszystkim możemy podłączyć sobie nasz grzejniczek, który nas tutaj ociepla i już wczoraj z niego korzystaliśmy i naprawdę było tutaj w środku bardzo ciepło, więc jesteśmy bardzo zadowoleni. No i też to powoduje, że możemy sobie iść do domu, wziąć sobie ciepłe ciuchy, ogrzać się, wziąć sobie ciepłą kawę, ciepłą herbatę, także myślę, że to nam wiele, wiele pomoże. Wczoraj udało nam się już zrobić wgłębienie tutaj w łazience na nasze kosmetyki. No i też tutaj naszą ścianę z boazerii. Ja jestem z niej bardzo zadowolona, jest moim zdaniem przepiękna. No i nasze pierwsze siedzisko. Stąd tutaj będzie się wysuwał właśnie nasz kibelek do łazienki. Tutaj wykończyliśmy też ściany obok okna. No a dzisiaj będziemy kontynuować z pierwszymi meblami, także będziemy robić tutaj ściany kuchenne,
Ściany kuchenne?
szafki kuchenne. Musimy też odmierzyć właśnie, gdzie będzie znajdował się nasz kran ścienny, więc musimy to właśnie tutaj wykończyć. No i też oczywiście wykończyć naszą ścianę tutaj w łazience i ewentualnie nasze tutaj ściany. Więc mamy dużo roboty, a bardzo mało czasu, bo niestety ten odcinek będzie trwał, będziemy go nakręcać tylko przez weekend i ewentualnie dwa wieczory. Zazwyczaj nakręcamy dla Was dwa weekendy minimum, więc może być on troszeczkę krótszy, no ale zabieramy się do pracy i zobaczymy, gdzie nas to zaprowadzi.
Kochani, dzisiaj robimy pizzę na naszym nowym, pięknym blacie. Lecimy szybko.
To będzie coś. Robimy pizzę na mistrzostwa, które Adrian po prostu nie mógł ominąć. Ale jeszcze może zdążymy wstawić tą szafkę, co? I zrobić otwór w ścianie przed meczem.
No, mam nadzieję, mam nadzieję. Wstawimy szybko pizzę do piekarnika i możemy iść pracować. Delikatnie, bo tam z tyłu ogólnie jest nasz fotel.
Słuchajcie, otwieramy na próbę nasze piękne drzwi, żeby zobaczyć, czy będą pasować. Tak się prezentują nasze drzwi. No i teraz kontynuujemy jeszcze z naszą ścianką grodziową. Po meczu udało nam się właśnie wstawić już tą baterię prysznicową i ten kran i tutaj tak wzmocnić się z tyłu. Też z pianką i Adriana konstrukcją wzmacniającą. Ja w międzyczasie wyszpachlowałam i wyszlifowałam nasze szafeczki kuchenne. No i są już praktycznie gotowe na malowanie, także myślę, że już jutro się tym zajmę. Jest już dość późno, ale działamy.
Lecimy, piona.
Lecimy. <laughs> Ja dzisiaj, słuchajcie, pierwszy raz cokolwiek szpachlowałam i jutro będę chciała z tym kontynuować, jakby pomóc Adrianowi ze szpachlowaniem i przede wszystkim malowaniem. No malować umiem, <laughs> ale pierwszy raz w życiu dzisiaj cokolwiek szpachlowałam. Pierwszy raz w życiu w ogóle w tej budowie trzymałam wkrętarkę. <laughs> Więc dla mnie to jest w ogóle wszystko totalnie pierwszy raz. Adrian ma tutaj dużo roboty ze mną, żeby cokolwiek mnie nauczyć. Jak się to wykręca? Nie umiem.
Tu wykręcasz, to trzymasz.
Dobrze, że mam tutaj Adriana, który mówi mi mniej więcej, co mam robić i jak mam to robić. Taka, słuchajcie, sobota, dwudziesta trzecia. Tak na razie wygląda nasza praca. I tak. No i oczywiście szafeczka przeze mnie wyszlifowana. Jesteś zadowolony z dzisiejszej pracy?
No może być, no.
Może być.
Może być.
<laughs> Dobrze się spisałeś. W międzyczasie, jak Adrian robił tutaj naszą ścianę w łazience, zamówiłam nam lampeczkę. Tak wygląda, którą umieścimy tu przy naszym łóżku. Dobra, na dzisiaj koniec. Idziemy odpoczywać i jutro od rana działamy. Dzień dobry. Tutaj dostawa kawy i ciasteczka.
Dziękuję.
Adrian tutaj już działa od rana z naszą półeczką na kosmetyki w łazience i naszą ścianą grodziową. Także teraz będziemy kontynuować z tym i pokażemy Wam już niedługo efekt końcowy. Mieliśmy parę problemów ze ścianą grodziową, prawda?
No.
No aż tak nie widać tego.
Dobra, wypływa nie widać, ale to widzisz, że całe lata. Czy leci w dół? Po prostu nie ma miejsca.
Więc dlatego to tak wszystko zajęło dużo czasu. Przez to, że nasz kran był jakby wypukły, to nasza ściana była jakby nierówna, wiadomo, i nachodził po prostu ten kran na nasze fotele tutaj. Więc teraz zmieniliśmy konstrukcję na trochę mniejszą i daliśmy też piankę, żeby umocować bardziej ten kran. No i tutaj zrobimy to samo, ale lepiej po prostu robić to, jak już te, ta ściana będzie umocowana. No i jeszcze musimy zrobić nasze wyjście ewakuacyjne, żeby nasza ściana grodziowa była w pełni skończona. No i tutaj mamy jeszcze te węże, które musimy przeprowadzić, tak, Adrian?
Już to przeprowadzone, trzeba je zamontować. Mamy węże wody ciepłej i zimnej, które właśnie połączyliśmy takimi trójnikami, żeby rozdzielić wodę do baterii prysznicowej i do kranu.
Jak śmiesznie to wygląda, zobaczcie. Mamy totalną zimę za oknem, a tutaj jest tak cieplutko, dzięki naszemu grzejniczkowi. Ja już za tym oknem widzę jakąś Hiszpanię, jakieś Włochy i słoneczko, ale będzie. Nie mogę się już doczekać.
Zabieram się właśnie za bardzo prosty krem z dyni, idealny na takie zimowe wieczory z budową kampera. Ma zaledwie trzy składniki, dynię piżmową, białą cebulę i czosnek, a podajemy go z wysuszonym chili i małymi grzankami. Zobaczcie dokładny przepis w opisie, jeśli jesteście zainteresowani. W ogóle a propos jedzenia, to jadłam tak przepyszne sushi tutaj w Sztokholmie na Östermalm, więc jeśli będziecie w Sztokholmie lub mieszkacie tutaj, to polecam się wybrać. Nazywa się Noburu. I wow, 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 było tak soczyste i ten dym, w ogóle klimat, super, naprawdę. Dobra, dokończam tutaj z dynią i wstawiam tu do piekarnika, zaraz Wam pokażę. I lecę pomagać Adrianowi z ścianą działową, bo już mnie tam woła <laughs> multitasking. Dobra, kochani, udało nam się już zamontować naszą ścianę grodziową i podłączyć też te węże do ciepłej i zimnej wody. Nasza półeczka już wyszlifowana. Teraz zabieram się za szlifowanie tutaj naszego wyjścia ewakuacyjnego, które jest trochę krzywe, <laughs> więc muszę je troszeczkę wyprostować. Mam też nadzieję, że tutaj się zmieszczę, ale tak mi się wydaje. No i tutaj Adrian zajął się już nadgłówkiem.
Hmm.
Będzie takie zaokrąglone, tak samo jak ta półeczka tutaj w łazience. Machi, machi! Jestem już tak zmęczona i tak bolą mnie ręce od szlifowania dzisiaj, ale musimy jeszcze zrobić jedną rzecz, sprawdzić, czy nasze wyjście ewakuacyjne wystarczy na moją małą osobę.
Kur.
<laughs> Także zobaczymy. Ja nie wiem, jak ja mam w ogóle tutaj przejść. Zacznijmy od tego. Ja muszę mieć coś takiego, jakiś schodek czy coś.
No ale ogólnie właśnie będziesz miała tam blat, nie? Na który będziesz chodzić.
No właśnie, więc na razie potrzebuję schodek. Przejdę! No zostaw mnie przejść!
<laughs>
Co teraz?
Musi przejść, no musisz tak się obrócić.
Dobra, schudnę. <laughs> Schudnie mi trochę. No, fail, ale...
No, no, no.
Ale następnym razem pójdzie lepiej. Idziemy spać. Cześć kochani, witamy tym razem z deszczowego Sztokholmu.
Siemano!
Czas na mały reveal naszej ściany grodziowej. Tak się prezentuje.
Wczoraj już ją właśnie dokończyliśmy i też nasze tutaj wyjście ewakuacyjne. Nie martwcie się, tutaj będzie obraz, więc tego naprawdę nie będzie widać. No i tutaj Adrian już zaczął ze stelażem na ścianę naszą łazienkową.
No.
Także tak to wygląda. Teraz będzie kontynuował i już niedługo będziemy wstawiać naszą ścianę. Tutaj na dole widzicie też naszą szybę, którą będziemy wstawiać tutaj w ścianę. Także nie będzie to taka tradycyjna ściana łazienkowa, ale właśnie z taką szybką tutaj, żeby mieć naturalne światło w łazience. No i też, żeby to ładnie właśnie wyglądało i z tej szyby będziemy mogli widzieć naszą szafeczkę piękną, którą tam stworzyliśmy. Więc myślę, że to będzie bardzo ciekawy design. Zrobiliśmy też wczoraj drugi nagłówek tutaj, który jeszcze nie jest wykończony, bo muszę go sobie jeszcze wyszlifować, także teraz się tym właśnie zajmę. Adrian w międzyczasie będzie wstawiał ścianę. Wczoraj już dla Was nie nagrywaliśmy tych rzeczy, które robiliśmy, bo ileż można nagrywać ścianę grodziową, prawda? Już miała być wykończona w poprzednim odcinku, okazało się, że to było o wiele trudniejsze niż myśleliśmy i tego właśnie nie zobaczycie na naszych filmikach, ile tak naprawdę to wszystko wymaga przedyskutowania, organizacji, wymierzenia, ewentualnego pozmieniania. Wy widzicie to w paru minutach, a dla nas naprawdę to trwa o wiele więcej czasu. No i właśnie w żadnych tutorialach nie widać, ile tak naprawdę pracy to kosztuje, żeby to wszystko dobrze zaplanować. Więc ten odcinek składał się z miliona dyskusji. Na przykład w tym miejscu dalej trwa dyskusja, w jaki sposób zrobimy naszą jakby półeczkę na buty, można by było powiedzieć. Tutaj Adrian już przymierza naszą piękną szybę. Nie będziemy chyba całej robić tej szyby, tylko ją zmniejszymy, co? Troszeczkę.
No tak, bo właśnie musimy ją przykleić na te małe kątówki.
Więc będzie troszeczkę mniejsza. Zastanawiamy się też, co tutaj zrobimy z tą szafą u góry. Czy zrobić tutaj jakąś ewentualnie półeczkę na jakieś ręczniki, papier toaletowy i tak dalej. Czy zostawić już ją taką dużą i po prostu w jakiś sposób stworzyć konstrukcję, żeby można było dojść do tamtej części z tej strony, bardziej kuchenno-łazienkowej. Także nad tym wszystkim jeszcze się zastanawiamy, ale powiem Wam, że tutaj jest już tak przytulnie. Teraz właśnie pada deszcz, nie wiem, czy słyszycie. I ta ściana grodziowa naprawdę powoduje, że czuję się tutaj już pomału jak w domu. Jest tak przytulnie, ciepło, więc naprawdę dużo ona daje i dużo osób właśnie też pytało się, dlaczego zdecydowaliśmy się na taką ścianę grodziową. To jest główny powód, żeby właśnie czuć się jak w domu, żeby nie widzieć tej części, gdzie jedzie się autem, bo jednak to powoduje, że człowiek wie o tym, jestem, że jest w samochodzie, tak? Ale też ze względu na bezpieczeństwo, bo jednak nie podróżujemy tylko sami, a z naszym pieskiem Kodim, który musi mieć swój pas bezpieczeństwa, musi mieć swoje miejsce, więc z przodu mamy trzy fotele, jeden fotel będzie jego.
No i przede wszystkim zdecydowaliśmy się na taki design, bo po prostu nam się bardziej podoba i myślimy, że będziemy mieli też więcej miejsca na pochowanie naszych rzeczy, bo będziemy mieli o wiele więcej szafek i tak dalej. No i to jest właśnie świetne w budowie kampera, że każdy może budować kampera według siebie, według swoich potrzeb i według tego, co najbardziej się Wam podoba. I z powodu tego, że aktualnie pada deszcz i jest straszna pogoda, to zajmiemy się już szpachlowaniem, szlifowaniem i malowaniem w następnym odcinku, także kolejny odcinek będzie naprawdę świetny i to będzie ostatni odcinek na ten rok. <laughs> Więc nie możecie go ominąć, bo zobaczycie duże zmiany.
Dobra, to co, kleimy?
No.
Myślę, że będzie ten klej się trzymać w ogóle tej...
No zobaczymy. Wszystko tutaj robimy metodą prób i błędów. Myślę, że połowę rzeczy nawet nie mamy pojęcia, co robimy, ale to robimy. Jak mamy problem, to znajdujemy rozwiązanie. Także to jest nasze życie teraz. Problem za problemem, który rozwiązujemy. Moja przyjaciółka się do mnie w ogóle śmiała, że Adrian jest taką złotą rączką, która robi wszystko to, co ja sobie wyobrażę i zamarzę. Chcesz mieć szybę w ścianie? Będziesz miała szybę w ścianie, ale jak ci ją zamontuję? Tego nie wie nikt. Chcesz mieć kibelek wysuwany? Będziesz miała kibelek wysuwany. Na czym się będzie wysuwać, kochanie? Jeszcze nie.
Zobaczymy, no. <laughs>
Mamy szybę! Jej! Ja jestem naprawdę w szoku, jak daleko już zaszliśmy. A ile jeszcze przed nami. Kochani, dobra wiadomość. Mamy już naszą ścianę w łazience. Więc łazienka jest praktycznie gotowa. Jedynie została nam podłoga i jakieś takie, wiecie, małe rzeczy, z którymi musimy posiedzieć i nie wiem, czy to dla Was jest interesujące, żeby patrzeć. W ogóle budując dzisiaj i kończąc ten nagłówek tutaj, wpadliśmy na to, że już dawno nie mieliśmy jakiegoś takiego wieczoru Netflixowego razem, bo spędzamy nasze wieczory głównie w kamperze, więc uznaliśmy, że połączymy dwie rzeczy. <laughs> Zrobimy sobie Netflix wieczór na kocyku z Kodim i kolacją i herbatką.
To co oglądamy?
Także do zobaczenia!
Pa, pa!
Ciao!
Pa, pa.
Cześć kochani, witam w rozdaniu. W końcu będziemy losować trzy tutaj rzeczy, no i później jedną osobę z Was, która te rzeczy wygra. Na początku szukałam jakiejś aplikacji, która pomogłaby mi wylosować jedną osobę z Was, ale żadna nie była wystarczająco dobra, więc uznałam, że stary, dobry sposób na zrobienie karteczek <laughs> jest najlepszy. Umieściłam tutaj wszystkie osoby, które skomentowały wideo, zasubskrybowały mój kanał oraz te osoby, które udostępniły wideo na swoim story lub moje zdjęcie konkursowe, mają dwa dodatkowe losy, także tak jak powiedziałam, jest większa szansa na wygranie. Zaczniemy może z wylosowaniem trzech rzeczy. Co Wy na to? Jestem bardzo ciekawa w ogóle, co się w nich znajduje. Tak jak już Wam mówiłam, wylosowałam sobie wcześniej jedną małą rzecz, ale znajduje się tutaj ich o wiele, wiele więcej. Więc dobra, losujemy. Mamy numer dwadzieścia dwa. No i zobaczymy, co kryje się pod tym numerem. To jest, słuchajcie, maseczka Glow Series. W ogóle Kaja ma naprawdę taką świetną kolekcję, jeśli chodzi o glow. Także ta osoba, która wygra, daj mi znać, bo może sama sobie ją <laughs> później zakupię. Ale wszystko w ogóle w tym kalendarzu widzę, że jest w takim samym klimacie, jakieś gwiazdeczki, wszystko jest białe, takie clean, także bardzo fajne. Dobra, losujemy drugą rzecz. Numer dziewięć. I tutaj jest coś większego i takiego bardziej miękkiego. Kosmetyczka! <laughs> Jaka ładna! Z napisem świecącym Kaja, także myślę, że tutaj jakieś małe rzeczy może sobie umieścić, czy może być świetna właśnie na jakieś podróże do samolotu. Dobra, no i jeszcze będziemy mieli trzecią rzecz. Uwaga! Mamy numer dwadzieścia jeden. I co kryje się pod tym numerem? Cień do oczu na jakieś date night. Także słuchaj, ty, który wygrasz, ty, która wygrasz. Zapowiada się jakaś date wieczorem. <laughs> Super. Dobra, mamy trzy, te trzy rzeczy. I teraz losujemy jedną osobę, która te trzy rzeczy zgarnie. Gotowi?
Dobra, i... Tosia M S. Kochana, odezwij się do mnie na Instagramie, w wiadomości prywatnej, to załatwimy przesyłeczkę dla Ciebie. No i serdecznie Ci gratuluję. A zresztą Was widzimy się w kolejnym odcinku, na kolejnym losowaniu. Jeśli chcecie wygrać kolejne trzy rzeczy z tego pięknego kalendarza świątecznego, to zachęcam do skomentowania i polajkowania poprzedniego odcinka, odcinka piątego. Oraz te osoby, które chcą mieć więcej losów w magicznej miseczce, to zachęcam też do udostępnienia tamtego odcinka lub nawet tego odcinka na swoim Instastory. Także jestem równie podekscytowana na kolejne losowanie. Jeśli chcecie, żebym w losowaniu zrobiła jeszcze coś dodatkowego, odpowiedziała na jakieś pytanie czy cokolwiek, to dajcie też mi znać. Dziękujemy bardzo za oglądanie tego odcinka. Zapraszamy Was na kolejny, w którym będzie się o wiele więcej działo z Enzo. No i bardzo dziękuję za wszystkie miłe wiadomości i za całe to wsparcie, które nam dajecie. Zachęcam też do subskrypcji, ponieważ aż dziewięćdziesiąt procent osób nie subskrybuje tego kanału. Jest mi bardzo przykro z tego powodu. <laughs> Nawet nie wiecie, ile taki mały klik znaczy dla nas twórców. To jest jeden klik dla Was, a dla nas naprawdę bardzo dużo znaczy. Szczególnie dla nas, którzy się rozwijamy w YouTubie i potrzebujemy tej motywacji, żeby stale udostępniać kolejne odcinki, dalej się rozwijać. Także jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to zachęcam Was do tego. Dziękujemy i widzimy się już wkrótce.